Pachnie takim, no ziołowo na pewno.
Zioło.
Mhm.
No konfesjonał, nie?
To czujesz?
Konfesjonał z zamszem czerwonym.
Konfesjonał z czerwonym zamszem.
Tak.
Mazury, zioła, lato, nad stawem.
A nie czujecie tutaj takiej skóry jakby z paska, takiego rzemienia, czegoś takiego, albo czegoś wędzonego?
Nie, tutaj tego.
Mam tu mokry pasek skórzany.
No, teraz musisz mnie uderzyć nim, ale na pół.
Co wy robicie, kurwa, tutaj?
<laughs> Wąchamy.
Czemu mam mokry pasek skórzany?
Bo przyszedł mnie nim zbić.
Długo go opowiadam.
Poczekaj, które to było mokrym paskiem skórzanym?
Zostawić was na moment.
Często nasze nosy inaczej odczuwają latem, a inaczej odczuwają zimą.
Tak.
I no nie jest to wymóg, ale pewnie są takie zapachy, które jesienią i zimą sprzedają się lepiej. Jakie to są zapachy?
Najczęściej są to zapachy takie ogrzewające, otulające, cieplejsze. Mogą też być bardziej intensywne niż te, które sprzedajemy latem. Jakby te cięższe zapachy latem oczywiście można nosić, natomiast trzeba pamiętać, że upał, gorąc będzie intensyfikował ten zapach i on może być nie do zniesienia momentami.
Mhm.
A z kolei zimą czy jesienią, przy takich chłodniejszych dniach on już jest taki bardziej stonowany. Ale tak, najczęściej są to składniki słodsze, cieplejsze. Myślę, że dużo osób sięga wtedy po tak zwane gourmandy, ciastka, kawy, wanilię, czekoladę, tak.
Od razu tak patrzę od razu na Unknown Pleasures, bo tam jest mój ulubiony zapach, który pachnie ciastkami i herbatą.
Na non-pleasures, tak. Mhm.
No, jak chcecie pachnieć ciastkami i herbatą, to zajrzyjcie. <laughs> Zajrzyjcie do sklepu.
To kupcie sobie ciastka i herbatę.
Nie, nie, to się nie da tak.
Ja myślę, że takim też jednym z chętniej wybieranych składników jest miód, który bardzo lubimy jesienią, zimą dodawać do herbaty, do ciast. Jakby lubimy ten zapach, bo on ma wszystko to, co powinien, czyli jest zarówno otulający, ogrzewający, jak i słodki, przyjemny.
A mamy tutaj taki zapach?
Tak, myślę, że tak. Bardzo miodowy jest Kiste.
No właśnie.
Jest bardzo esencjonalny zapach.
Jest, on brudzi. Ja go mam i trzeba go bardzo ostrożnie używać, natomiast tutaj wystarczy kropla tego zapachu i pachnie się nim.
Tak. Mhm. Tak.
I on jest tak piękny.
No jest to ekstrakt. Jest to ekstrakt, więc o bardzo takim silnym zaperfumowaniu. Tworzony, tak jak wcześniej wspomniałam, przez jednego człowieka. I jest to marka Slumber House z Portland, ze Stanów Zjednoczonych.
Tworzona przez bardzo takiego enigmatycznego perfumiarza Josha Loba. Nie wiemy, jak wygląda, nic o nim nie wiemy praktycznie.
Poczytałam też historię marki.
Tak.
Właśnie przeczytajcie sobie, tutaj powiemy, ale przeczytajcie sobie takie szczególiki, bo to jest wyjątkowo ciekawa w ogóle sprawa z tym.
Mhm. Tak. I to jest jedna z tych marek, którą znajdziecie w Europie tylko u nas.
Mhm.
Gdzie faktycznie to jest taka nisza, nisza już, no bardzo trudno dostępna marka. I jeżeli chodzi o Kistę, tak jak mówiłam, wspaniały, bardzo fajny miód, bardzo ciepły, połączony ze słodką brzoskwinią, która też daje takie fajne, fajne wrażenie słodyczy. No i przede wszystkim taki ciemniejszy, gęstszy, mocniejszy składnik, jakim jest tytoń, więc ten zapach będzie troszkę dymny, nie będzie taki wędzony jak na przykład toner powiedzmy, ale jest wyczuwalny taki fajny, fajny aromat tytoniu.
Mhm.
Końcówka z kolei kwiatowa, także bardzo, bardzo fajny, bardzo, bardzo długotrwały zapach na pewno.
Bardzo długotrwały, to prawda.
Mhm. Ja też bardzo lubię gourmandy, bo wydaje mi się, że otoczenie bardzo fajnie reaguje na taki zapach.
Mhm.
Tak robi się smacznie, fajnie, przyjemnie.
Tak, mnie zawsze wszyscy pytają wtedy obcy ludzie, czym ja pachnę.
Mhm. Tak. Dokładnie.
Właśnie, w ogóle niszowe perfumy zazwyczaj, jeżeli zaczynacie używać nagle zapachów tych takich mniej komercyjnych, możecie zauważyć, że obcy ludzie będą Was pytać o to, czym pachniecie. To są takie zapachy bardzo przyciągające uwagę.
Mhm.
A czy takie zapachy, które mogłabyś polecić właśnie na jesień i zimę, które są takim jakimś, Twoim zdaniem, hitem?
Myślę, że znalazłabym ich bardzo <laughs> wiele, na pewno. Jednym z takich moich też osobistych faworytów i zapach, który jest bardzo smaczny. Jest to Follow od Kerosene, też marka amerykańska. Zapach porannej kawy.
No to nie jest zapach dla Ciebie, ale ten zapach jest super, to jest totalnie wchodzicie do kawiarni, to jest świeżo zmielona kawa.
Mhm. Tak.
Mm.
I tutaj właśnie mamy takie bardzo dobre ciemne espresso połączone z syropem klonowym, z ambrą, z wanilią, także jest bardzo taki ciepły, przyjemny. Rano się super nosi przez cały dzień. Fantastyczny zapach.
No mi się kojarzy kawa z czekoladą, ale to pewnie właśnie przez tą wanilię.
Mhm. Możliwe. Myślę, że też takim prawdziwie jesiennym zapachem, no nie mogę o nim nie wspomnieć, jest Like This od Etat Libre d'Orange. To jest zapach, który współtworzyła Tilda Swinton.
Mhm.
I jakby jej tutaj pomysłem na ten zapach było odzwierciedlenie zapachu jej własnego domu w niedzielne popołudnie.
Okej. To bardzo intymnie.
Bardzo intymny zapach, dokładnie. Natomiast to, co jest bardzo w nim jesiennego, to połączenie dyni z imbirem.
Mhm.
I tutaj faktycznie ta dynia jest mocno wyczuwalna.
Chcecie wiedzieć, jak pachnie dom Tildy Swinton?
Ładnie. <laughs> Kojarzy mi się z kimś w bardzo drogim ubraniu w biurze. <laughs> Trochę.
Mhm.
Bardzo ładne.
Sobie też troszkę cytrusów.
Tak.
No jak dobry odświeżacz powietrza do biura.
Kompletnie nie.
Myślę, że Baraonda. Zdecydowanie bardzo jesienno-zimowy zapach od Nasomatto. To był zapach, który stworzony przez Alessandro Gualtieri, który podczas prezentacji na targach perfumeryjnych Alessandro postanowił spróbować się napić troszeczkę tej Baraondy. To jest zapach alkoholowy, mocno alkoholowy.
Ale on pachnie bardzo podobnie dla mnie do tego Unknown Pleasure od Kerosen.
Mhm. Daną plażę.
Tak.
Mhm.
Ma tam właśnie to cytrusowe.
Myślę, że jest tam troszkę owoców. Alessandro nie zdradza składu, więc tutaj to są nasze domysły, ale faktycznie jest ta nuta owocowa.
Ach, okej.
Ja czuję daktyla na przykład i jakiś alkohol. I tutaj każdy ma swoje skojarzenie. Czy jest to whisky, czy wino, każdy tutaj wyczuje coś własnego.
Ja czuję te, właśnie bardzo mi się kojarzą z tymi Unknown Pleasure. To jest w ogóle też zapach, który ja bym od siebie poleciła na takie zimniejsze dni, bo on jest taki otulający, on ma w sobie właśnie tę herbatę i tą ciasteczkowość i to się kojarzy z takim powrotem do domu, kiedy jest plucha na zewnątrz i ogrzewamy się właśnie taką bardzo aromatyczną herbatą, jakimś takim Earl Greyem bardzo intensywnym i do tego jemy ciastko.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, tak.
Coś tam jest takiego mocno cytrusowego w tym wszystkim. Jeszcze na dodatek, tak.
Soczysta cytryna, tak, otwiera zapach.
Ale jest tam dla mnie też coś alkoholowego w tym.
Mhm.
Tak jakby, nie wiem, ta herbata była z prądem. O, może w ten sposób, taki Earl Grey z wkładką.
Mhm.
I tam widzę właśnie z Unknown Pleasures, jeden z moich ulubionych też zapachów, ta wanilia dymna.
Passera. Mhm.
To też jest taki dla mnie zapach bardzo mocno jesienno-zimowy, natomiast ja go latem intensywnie bardzo używałam.
Tak. I jak się nosi latem?
Bardzo dobrze.
A robi się taki bardzo intensywny, chmurzasty?
Robi się chmura taka, ale ja się dobrze czuję w czymś takim.
Mhm. Mhm. Jasne.
Ja się dobrze czuję w czymś takim. To jest taki, ja już Wam kiedyś opowiadałam o tym zapachu, że to jest właśnie wanilia dla tych, którzy nie są fanami wanilii w wydaniu słodyczy takiej lepkiej, bo to jest taka wanilia, która wpadła do ogniska.
Mhm. Tak, tak. Jest tutaj sporo mirry, drewna, ciemnego drewna. Także to jest taka wanilia, powiedziałabym orientalna mocno. Mhm.
Ja bym chciała jeszcze na sam koniec przeprowadzić test, jako że no, Wy tego nie poczujecie, ale ja dam do powąchania to różnym osobom i chciałabym tutaj, pomimo tego, że się nie dzieli na płeć, to jednak gdzieś w naszej głowie ten podział płciowy pozostaje i mężczyźni częściej sięgają po zapachy z pewnej grupy, a kobiety częściej sięgają po zapachy z pewnej grupy czy z pewnymi składnikami. Chciałabym wybrać trzy takie bardziej w stronę męską i bardziej w stronę damską, takie zapachy, które są często gdzieś wybierane?
Mhm.
Domyślam się, że właśnie wanilia pewnie gdzieś tam u tych kobiet jest częstsza.
To znaczy w teorii tak, w praktyce bywa różnie, tak.
W praktyce nie. Bo wanilia nie jest wcale lubiana przez mężczyzn. Może dlatego kobiety się nie decydują, bo często my wcale nie chcemy pachnieć dla siebie, tylko chcemy pachnieć dla kogoś.
Może też tak być. Dla kogoś, tak, tak, tak.
A to też nie jest do końca chyba dobra droga, prawda?
Ja uważam, że to my powinniśmy się czuć najlepiej w zapachu.
No właśnie. No.
Owszem, faktycznie ta reakcja otoczenia też jest ważna. Wiadomo, że przy, nie wiem, ukochanej osobie no chcemy się też dobrze czuć, żeby on się dobrze czuł.
No tak, tak.
Ale to my z tym zapachem spędzamy cały dzień, więc to nam się musi zdecydowanie bardziej podobać.
Mhm.
Jeśli chodzi o te zapachy, powiedzmy, spróbujemy najpierw damskie.
Mhm.
Tylko tutaj będą też zapachy uniseksowe, to też oczywiście muszę powiedzieć, ale faktycznie są częściej wybierane przez panie.
No tak, tak, tak. Oczywiście. Oczywiście, że tak.
Myślę, że takim flagowym zapachem jest Black Pepper z Comme des Garçons, który, o dziwo, myślałam, że będą wybierać panowie, ale paniom się zdecydowanie bardziej podoba.
Mhm. Przedziwny jest.
Jak to się nazywa to takie do smarowania, co się...
Podoba mi się.
Podobne, ale inna nazwa.
Ponieważ on z czasem się lekko sładza, idzie w stronę takiej fasoli tonki, która pachnie troszkę wanilią.
Trochę pieprzu różowy na dzień dobry. Nie kupiłabym go ja.
No jest pieprz, ale taki bardzo łagodny, moim zdaniem. Taki, tylko jest dymek tego pieprzu, a coś jest różowego w tym.
Okej, no tak, no taki różowy, czerwony, różowy pieprz, no.
Ale różowy zapach jest taki...
Sprawdź.
A mi się to kojarzy z takim ciemnym zielonym.
Tu jest sporo pieprzu. To jest zapach pieprzowy zdecydowanie.
To nie jest coś, co będzie się tobie podobało.
Bez.
<laughs> Wiedziałam.
Pachnie takim, no ziołowo na pewno.
Zioło.
Mhm. Mazury, zioła, lato, nad stawem.
Mhm.
Mhm. Ale to bardziej ci się podoba ten zapach, tak? Bo to są miłe skojarzenia w ogóle wszystko, co wymieniłeś.
Tak, a jeszcze... No tak, ale to wszystko, co tam jest, to tam jeszcze obok jest, nie, łódka, stara łódka malowana niebieskim kolorem, z odchodzącą farbą, a po kaczeńce są dookoła i tak to mi to wszystko pachnie.
No. Trup. No.
Słowo honoru.
Ekspert, nowy ekspert w świecie perfumiarstwa. <laughs>
Mamy Floriental z tej samej marki. Zapach, powiedziałabym, bardziej damski, wieczorowy na pewno.
No konfesjonał, nie?
To czujesz?
Konfesjonał z zamszem czerwonym.
Konfesjonał z czerwonym zamszem.
Tak. Klęcznik, przepraszam.
Bo ja jestem na czerwono ubrana, może wiesz, sugeruję.
Nie, nie, klęcznik. Klęcznik w kościele. Ale może się sugeruje tym, że mówiłeś, że to jest w kościele.
Ale to nie jest ten kościół. To nie jest ten zapach.
Ale klęcznik. Nie no, wydaje mi się, że spoko, ale bardziej tak na starszą osobę.
I tutaj mamy połączenie kadzidła z różowym pieprzem, do tego śliwa i dużo sandałowca.
Wiesz co? Bardziej ręcznikiem niż klęcznikiem, ale takim ręcznikiem, który...
Ręcznikiem?
Nie, ale nie, tak poważnie, wiesz czym pachnie?
No.
Kalafonią do lutowania.
To tak pachnie zmieszane ze spirytusem. Może głodem chleb na myśli.
Kobiety bardzo lubią drzewo sandałowe w perfumach. Nie zawsze wiedząc też, jak dokładnie pachnie. Sandałowiec on jest kremowy, łagodny.
Może?
Podobałoby ci się, gdyby kobieta pachniała w ten sposób? Czy denerwowałby cię ten zapach na dłuższą metę?
Chyba za ciężki jest.
Za ciężki. A dla siebie byś wybrał taki zapach?
Nie.
Też nie.
Wazelina, no coś takie dziwne rzeczy. Coś z ina na pewno końcówka.
Benzina może.
Tutaj bardzo fajnie pokazuje się na damskiej skórze.
Za łagodny dla mnie.
Za łagodny dla ciebie?
Mhm.
On trochę mi Toma Forda przypomina.
Babciny.
Babciny.
Czyli jednak jest tak.
Czyli jest tak.
Czy naftalina?
Dobra. I myślę, że top po prostu zapachów wybieranych przez kobiety. Jest to Narcotic V od Nasomatto.
Znam ten zapach.
To jest stara babcia.
To jest stara babcia?
No.
A tak. Konwalia.
Konwalię czujesz.
Konwalia może.
No, czuję konwalia. Faktycznie.
Tutaj panie często po niego sięgają, bo jest różowy, a bardzo często w perfumeriach i nazywa się narkotyk.
I nazywa się narkotyk.
Ale jest tuberoza, generalnie białe kwiaty, myślę, że jaśmin, troszkę owoców, troszkę piżma.
Mhm.
Bardzo często wybierane przez panie, absolutnie.
To jest święto Matki Boskiej. Babcia w futrze z lisem z konwalią w ręku.
No. A ma beret?
Nie, to jeszcze wtedy nie nosili beretów.
No, 100% winogrona.
O, w końcu coś czujesz. Ty czujesz winogrona.
Winogrona. Nie, takie normalnie winogrona, jakby zerwana kiść winogron.
A to nie, to ja bardziej bym taki kartonowy.
Ale świeża taka właśnie.
No, muszę wspomnieć o Black Afgano, absolutnie.
Tego też znam.
Tak.
Mhm.
Też myślę, że jeden z takich kultowych, niszowych zapachów.
O kurwa.
O Jezu, Lolo, bez wulgaryzmu.
Co to jest? Nie anyż, tylko anyż, kukułka,
Fajne. Kolor.
Tam jest haszysz na przykład w tym.
haszysz, to nie, haszysz nie.
Jaki kolor czujesz?
Brązowy.
Pan zawsze anyż pali.
Like Afgana.
Ale brązowy. A, że afgan, aha.
Ja nie wiem, ja się nie znam.
A trochę choinkowo jest też, jak odświeżacz.
Mhm. Do samochodu?
Do kibli.
Do kibli.
Stworzony z udu, haszu, więc jest troszeczkę narkotyczne. Bardzo dymny, tytoniowy, przełamane czymś słodkim, ale nie takim ulepnym słodkim, tylko stonowanym.
Mhm.
Myślę, że kawą bądź gorzką czekoladą.
Skojarzenia zupełnie inne. Na przykład kolory czasami kojarzą się z kształtami. Więc mi ten zapach kojarzy się z plastikową słomką do napojów. Może to jakieś podświadome, że jakaś impreza, coś, nie?
Może jakiś kolega tak pachnie.
No mi się, wiecie, z czym to kojarzy?
Pokaż.
No.
Z pomarańczą, z wbitymi goździkami.
Goździkami. Okej, czyli świąteczne takie dla ciebie to
Albo wiesz co?
Tak, piernikowo
są. Mhm.
Może tak.
coś takiego.
Albo wiesz co?
Boże, nie.
Ej, pomachaj.
Poczekaj.
Tak dotykanie brody jest tak straszne.
Zaimpregnowany podkład kolejowy.
Również wybierany przez panie, ale jednak panowie bardziej pewnie się w nim czują, bo on jest bardzo intensywny, bardzo intensywny, bardzo ogoniasty, niezmywalny.
Okej. Mhm.
I myślę, że dlatego stał się takim kultowym zapachem.
Dobra.
Wiem już co.
No.
A pokaż mi jeszcze raz.
Wiem już co. Bejca w zakładzie stolarskim. No tak.
Nie wiem.
To był bestseller zeszłoroczny, świąteczny zwłaszcza.
Naprawdę? Z Beauforta?
Z Beauforta, tak. Byłam zaskoczona, bo to są jednak odważne, mocne, intensywne kompozycje.
No. Też jestem zaskoczona.
Natomiast Iron Duke, bo to jest Iron Duke, był jakby w porównaniu z resztą był troszeczkę bardziej stonowany, mimo wszystko.
Mhm. Mhm.
O, to jest kadzidło.
Ty czujesz kadzidło?
Mhm. A z daleka czuję Coca-Colę w ogóle.
No, z Coca-Colą trochę tam jest. Ale jesteś pewien, że kadzidło czujesz?
Tak, czuję kadzidło na pewno.
Okej.
I to jest biała szałwia. Biała szałwia.
O!
To, co panom się bardzo tu podoba, to połączenie rumu ze skórą i tytoniem, czyli te składniki, które faktycznie panowie lubią w zapachach.
Mhm.
Myślę, że skóra zwłaszcza.
Znowu mirra. Taki... może to jest kora z brzozy. Albo może stare koło ratunkowe z korka.
Koło ratunkowe skorka, to odpowiedź mi się najbardziej podoba. <laughs> Dawaj, Mateusz.
Bo ja tu coś czuję.
Przepraszam.
Ale nie potrafię powiedzieć co.
Tylko nie umiesz opisać.
Przepraszam, już wychodzę.
Tutaj ja osobiście, tak personalnie, kobiety bym w tym zapachu nie widziała raczej. Ale czemu nie?
Jest super ten zapach. A ja w ogóle lubię bardzo zapachy tej marki.
Mhm.
A ten Ci się podoba?
Tak.
Weź powąchaj. On by na tobie ładnie też pachniał.
Jakiś za wysoki.
Za wysoki?
Za wysoka nuta. Nie wiem, tak powiedziałem. Skojarzył mi się z za wysoką nutą.
Za wysoka nuta. No to no dobrze.
Że jest taki spiczasty za bardzo.
Nie, pachnie taką skórą.
No.
No.
To pachnie paskiem skórzanym drużynowego harcerza przy ognisku.
No. Z wędzarni. Bardzo dobrze, wygrał. Ja bardzo Ci dziękuję za dzisiejszy czas i za odpowiedzi na te wszystkie pytania.
Dzięki.
Mam nadzieję, że rozjaśniło Wam się troszeczkę w głowie, że przestaniecie się obawiać wizyty w takim miejscu. Warto zajrzeć sobie, raz jeszcze podkreślę, na stronę, dlatego że akurat na stronie Lulua są opisy do wszystkich zapachów i bardzo często są historie tych marek, a to są naprawdę ciekawe sprawy i nawet dla osób, które nie siedzą jakoś specjalnie w perfumach, może się okazać, że to są interesujące rzeczy, ale też zachęcam Was do tego, żebyście, jeżeli będziecie w Katowicach albo w Krakowie, przyszli sobie po prostu stacjonarnie do tych miejsc, bo warto, warto naprawdę. I jest bardzo, bardzo miła i obeznana w temacie obsługa, kompetentna obsługa i bardzo duży wybór zapachów, których nie znajdziecie w innym miejscu.
Kompetentna.
A wiem, co mówię, bo znam <laughs> różne perfumerie fajne. Okej, i to jest Libre d'Orange.
To jest wiosna. Aluminiowa poręcz w autobusie, trzymana przed chwilą przez babkę w czerwonym kapeluszu.
Bardzo dobrze, to jest właśnie to. Trafiłeś we wszystkie nuty zapachowe, tak było.
Ale naprawdę
Na stronie producenta jest dokładnie ten opis.
poważnie mi tak pachnie. Może ja mam z dzieciństwa jakieś rzeczy. Może...
Bardzo, ale mi się naprawdę podobają. Ja Cię będę brała do wszystkich odcinków z zapachami, mogę? To jest Imaginary Outdoors. To jest to, co ja wybieram dla siebie zawsze.
Jest inne?
Wata cukrowa. Pola Mokotowskie, 2017, Dzień Dziecka.
Straciło i ty jeszcze powinieneś powiedzieć mój pierwszy raz.
Wata cukrowa.
Palony cukier. Palony cukier, tak.
Wata cukrowa.
Mhm. Z rynku.
Palony cukier? Palony cukier z rynku.
Mhm.
Tak pachnę, to wybrałam dla siebie. Chcę pachnieć jak palony cukier na rynku. No i tutaj macie wypisane nuty zapachowe akurat, więc tutaj jest wanilia z Madagaskaru.
Mhm.
A wanilia, no.
Są różne drzewa, dlatego ten zapach jest jakby ogniska przepalonego,
Sam.
Mhm.
więc to stąd ta spalenizna.
Drzewo sandałowe.
Akurat tutaj sandałowego nie ma.
Ale sandałami zalatuje.
Czyli znowu mój wybór. Unknown Pleasures.
Okej.
Piłem.
Ojej! Ale cytrynowo. Trawa cytrynowa. I coś jeszcze. Z cukrem też. Ale bardzo skórka w ogóle z limonki. Taka starta.
Ja wam potem powiem, co tam jest. No.
Chyba najładniejszy zapach moim zdaniem.
Że no, na pewno to jest zapach cytrusowy. Może to być na przykład trawa cytrynowa.
Trawa cytrynowa. Coś jeszcze?
Mhm. Bardzo taki.
Trawa cytrynowa z czymś pieprznym. Pieprz jakby zmieszać z trawą cytrynową, to może taki zapach bym uzyskał.
No ja tu Maćka trochę czuję.
Naprawdę?
No, ja mam wrażenie, że czasami Maćka tak w biurze, w sensie w pokoju.
Aha.
A może pachnie moimi perfumami po prostu. No dobra, to tutaj w tym jest zapach Earl Greya.
Bergamotka?
Bergamoty, tak, to jest bergamota w Earl Greyu, więc to jest, ale to wiesz, limonka jest bardzo blisko jakby na tej...
No tak, jest trochę. A ta cytrusowość.
Tak, więc tam jest herbata, jest ta cytrusowość, jest palony cukier i są ciastka cytrynowe. To jest taki zapach, który ma być herbatą z ciastkami po prostu.
Aha.
To są zapachy gourmet i właściwie jeden i drugi, ta wanilia i ten są takimi zapachami gourmet, czyli takimi zapachami, które się kojarzą z jedzeniem, tylko że chce się je zjeść. Sprawdźcie go sobie, bo to jest mega dziwny zapach. Jestem ciekawa, jak Wam to będzie pachniało. To jest jeden z dziwniejszych zapachów i to jest zapach kałamarnicy.
Tak pachnie?
Kałamarnica.
Tak, i tu jest wyciąg z kałamarnicy, dlatego też to ma taki bo to jest sepia w środku, tak.
Kolorek.
Tak, ziołowa wódka.
Okej.
Ziołowódka?
Bardzo. Mhm.
Ja tego totalnie nie czuję. Ja czuję słoność jakąś taką.
Nie, nie czuję.
Taka, no słoność.
A tutaj bym na przykład powiedział, że jest skóra.
Mhm. Trochę kojarzy mi się morsko, bo kojarzy mi się z promem na Wiśle na jesieni.
W 87.
Widzę marynarza, który ma upieprzone ręce towotem.
Sepią.
To jest na przykład motorówka na Mazurach z przednią szybą, z pleksji, ale starą już taką i z taką zniszczoną od słońca.
No. Okej.
A ten taki posmak może wody, może to jest troszeczkę zasugerowane, ale to jest taki chlapiąca woda na ten ze skrzekiem żabim.
No, okej. Ja czuję taką lalkę plastikową, która jest na plaży. Jest nagrzana bardzo, ten plastik jest nagrzany i czuć słoność morza i czuć trochę nagrzanego plastiku. To jest rzecz, którą ja czuję.
No plastik, syntetyczny ten zapach jest taki, plastikowy jakiś.
Ja tu czuję kałamarnicę zdecydowanie.
No, ale sugerujesz się opakowaniem.
On oszukuje, słuchajcie, nie ufajcie mu.
Nie, nie wiem.
To pachnie plastikową torbą na głowie skazańca w Kambodży.
No i tym optymistycznym akcentem chciałam się z Wami pożegnać. <laughs> Dziękuję bardzo moim testerom za wytrzymałość i za kwiecistość w ubieraniu w formuły tych zapachów. Jeżeli chcecie pachnieć jak kobieta w tramwaju albo tak jak klęcznik, czerwony klęcznik oczywiście, nie zapominajmy o tym. No oczywiście są to żarty, słuchajcie, zapachy są przepiękne, oczywiście to jest bardzo indywidualne i na mojej skórze pachnie coś zupełnie inaczej niż pachniałoby na skórze kogoś innego i podejrzewam, że któryś z tych zapachów, który na mnie pachniał nieciekawie, na kimś innym mógłby pachnieć wspaniale. Ja oczywiście pozostaję przy swoich dwóch wyborach, które mam na szyi i które do mnie właśnie cały czas docierają i sprawiają mi ogromną przyjemność. A Was zachęcam do tego, żebyście po prostu sami sprawdzili, przeszli się do najbliższej niszowej perfumerii. Ze swojej strony mogę Wam polecić perfumerię właśnie Loloa, czy to w Katowicach, czy w Krakowie, dlatego że oni są fantastycznie zaopatrzeni. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia. Pa!
Te już wiem.
No?
Te koci używany żwirek.
<laughs> Ej, ale coś w tym jest.
No bo one ładnie pachną, a to...
Co? Nie, coś w tym jest, że to jest koci mocz. Masz rację.
No tak. Koci żwirek, no.